Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie na kolejnej lekcji języka migowego. Dzisiaj wspólnie z Małgosią
Cześć.
pokażemy Wam, jak migać kierunki. Małgosiu, jak jest daleko?
Daleko, daleko,
Daleko, daleko. A jak jest blisko?
blisko, blisko.
Blisko. Prawa ręka na zewnątrz. Blisko, blisko. Idź prosto,
Idź prosto, idź prosto.
idź prosto, idź prosto. To jest bardzo łatwe. A w lewo,
W lewo, w lewo,
w lewo, w lewo, w prawo,
prawo, prawo.
w prawo, w prawo. Mam nadzieję, że sobie z tym poradziliście. To było bardzo łatwe. Małgosiu, jak pokażemy do końca?
Do końca, do końca.
Do końca, do końca. Robimy taką blokadę z lewej dłoni. Budujemy ścianę do końca, do końca. Jak będzie skrzyżowanie?
Skrzyżowanie, skrzyżowanie.
Skrzyżowanie to również jest proste. Lewa ręka wyprostowana. Skrzyżowanie. Dookoła,
Dookoła, dookoła.
dookoła. Tu jest jeszcze łatwiej. Zataczamy piękne kółeczko. Dookoła, dookoła. A jak będzie skręć w prawo?
Skręć w prawo,
Skręć w prawo, skręć w prawo i skręć w lewo,
skręć w lewo, skręć w lewo.
skręć w lewo, skręć w lewo. To chyba było najłatwiejsze dla wszystkich, więc myślę, że już każdy będzie potrafił kierować ruchem od dzisiaj. A jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, serdecznie z Małgosią zapraszamy do ich obejrzenia, bo dzisiejsza edycja jest już piąta. I na poprzednie cztery odcinki zapraszamy na stronę internetową Miejskiego Centrum Kultury. Dziękujemy serdecznie za uwagę.
Dziękuję.
Dziękuję. Pa, pa.